Jeśli ty lub ktoś bliski masz trudności z oddawaniem moczu, słaby strumień moczu lub budzisz się kilka razy w nocy, aby skorzystać z toalety, możesz doświadczać objawów łagodnego przerostu gruczołu krokowego, BPH. To schorzenie dotyka miliony mężczyzn, zwłaszcza po 50. roku życia. Ale dobra wiadomość jest taka, że istnieją skuteczne metody leczenia, które pomagają złagodzić te objawy i poprawić jakość życia, a jednym z najczęściej przepisywanych leków jest Xatral. Ale czym dokładnie jest Xatral? Jak działa w organizmie? Jakie są jego korzyści i możliwe skutki uboczne? Jeśli słyszałeś o tym leku lub chcesz dowiedzieć się, czy może być rozwiązaniem Twoich problemów, ten film jest dla Ciebie. Dziś omówimy szczegółowo wszystko, co musisz wiedzieć o Xatralu, alfuzosynie. Od jego mechanizmu działania po środki ostrożności i przeciwwskazania, abyś miał jasne i rzetelne informacje przed podjęciem jakiejkolwiek decyzji. Obejrzyj ten materiał do końca, ponieważ może on mieć ogromne znaczenie dla Twojego zdrowia. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, teraz jest najlepszy moment, aby to zrobić i włączyć powiadomienia, żeby nie przegapić żadnych ważnych informacji o zdrowiu i jakości życia. A teraz przejdźmy do konkretów. Xatral to lek stosowany głównie w leczeniu objawów łagodnego przerostu gruczołu krokowego, BPH, czyli nienowotworowego powiększenia prostaty, które prowadzi do trudności w oddawaniu moczu. Substancją czynną tego preparatu jest alfuzosyna, należąca do grupy blokerów receptorów alfa-1 adrenergicznych. Ta klasa leków działa poprzez hamowanie aktywności receptorów alfa-1 znajdujących się w mięśniach gładkich prostaty, szyi pęcherza moczowego oraz cewki moczowej. Ich zablokowanie powoduje rozluźnienie tych struktur, co prowadzi do zmniejszenia oporu na drodze przepływu moczu i ułatwia opróżnianie pęcherza. Dzięki temu alfuzosyna pomaga złagodzić objawy związane z BPH, takie jak osłabienie strumienia moczu, trudności w rozpoczęciu mikcji, uczucie niepełnego opróżnienia pęcherza, nagłe parcie na mocz oraz częste oddawanie moczu, zwłaszcza w nocy. Xatral nie zmniejsza samego rozmiaru prostaty, ale znacząco poprawia komfort życia pacjentów poprzez redukcję objawów związanych z powiększoną prostatą. Jest to lek o wysokiej skuteczności, który działa wybiórczo na receptory alfa-1 w układzie moczowym, co minimalizuje ryzyko działań niepożądanych związanych z układem sercowo-naczyniowym w porównaniu do innych leków z tej samej grupy. Dzięki swojemu mechanizmowi działania Xatral stanowi jedną z najczęściej stosowanych opcji terapeutycznych u mężczyzn z łagodnym przerostem prostaty, szczególnie w przypadkach, gdy objawy moczowe znacząco obniżają jakość życia. Wskazania terapeutyczne. Xatral, alfuzosyna, jest lekiem wskazanym do leczenia objawowego łagodnego przerostu gruczołu krokowego, BPH, benign prostatic hyperplasia, czyli niezłośliwego powiększenia prostaty, które może powodować zaburzenia w oddawaniu moczu. BPH jest jednym z najczęściej diagnozowanych schorzeń urologicznych u mężczyzn, szczególnie po 50.
Roku życia. Szacuje się, że u około 50 mężczyzn w wieku 50 lat i aż 80% mężczyzn po 80 roku życia występują objawy związane z BPH, zgodnie z badaniami opublikowanymi w Journal of Urology. Mechanizm powiększenia gruczołu krokowego w BPH jest związany ze zmianami hormonalnymi, w tym wzrostem aktywności dihydrotestosteronu, DHT, który stymuluje proliferację komórek gruczołu krokowego. W wyniku tego dochodzi do stopniowego powiększania prostaty i ucisku na cewkę moczową, co prowadzi do trudności w oddawaniu moczu i innych objawów ze strony dolnych dróg moczowych. LUTS Lower Urinary Tract Symptoms. Alfuzosyna, jako selektywny antagonista receptorów alfa-1 adrenergicznych, działa rozluźniająco na mięśnie gładkie szyi pęcherza moczowego i gruczołu krokowego, co prowadzi do poprawy przepływu moczu i złagodzenia objawów obturacyjnych oraz podrażnieniowych. Najczęstsze objawy BPH, które skutecznie łagodzi Xatral. Osłabiony lub przerywany strumień moczu. Pacjenci często skarżą się na trudności w oddawaniu moczu, co może prowadzić do wydłużonego czasu mikcji. Trudności w rozpoczęciu mikcji, konieczność czekania na rozpoczęcie strumienia moczu, zwlekanie mikcji. Uczucie niepełnego opróżnienia pęcherza. Pacjenci mają wrażenie, że nie oddali całego moczu, co może prowadzić do częstego powracania do toalety. Nagła potrzeba oddania moczu, nagłe uczucie parcia na pęcherz, które może być trudne do opanowania. Częste oddawanie moczu, zwłaszcza w nocy, nykturia, konieczność wielokrotnego wstawania w nocy, co wpływa na jakość snu i ogólne samopoczucie pacjenta. Xatral nie wpływa na zmniejszenie objętości prostaty, ale znacznie poprawia jakość życia pacjentów, zmniejszając objawy związane z BPH. W badaniach klinicznych, takich jak te opublikowane w European Urology, wykazano, że leczenie alfuzosyną powoduje zmniejszenie całkowitego wyniku IPSS, International Prostate Symptom Score, nawet o 30-40 i w ciągu kilku tygodni od rozpoczęcia terapii. Historia i zatwierdzenie regulacyjne. Alfuzosyna została pierwotnie zatwierdzona w Europie i Stanach Zjednoczonych jako skuteczny lek w leczeniu objawów BPH. Przed dopuszczeniem do użytku przeszła liczne badania kliniczne potwierdzające jej skuteczność i bezpieczeństwo, w tym randomizowane, kontrolowane badania z podwójnie ślepą próbą, jak te opublikowane w New England Journal of Medicine. Jest uznawana przez Europejską Agencję Leków, EMA, Amerykańską Agencję Żywności i Leków, FDA, oraz brazylijską agencję Anvisa jako bezpieczna i skuteczna terapia dla umiarkowanych i ciężkich objawów BPH. W urologii Xatral jest często stosowany u pacjentów, którzy potrzebują złagodzenia objawów przed wdrożeniem leczenia zabiegowego, takiego jak przezcewkowa resekcja gruczołu krokowego, TURP Transurethral Resection of the Prostate.
W niektórych przypadkach długotrwałe stosowanie alfuzosyny pozwala pacjentom uniknąć operacji lub opóźnić jej konieczność. Xatral znajduje również zastosowanie u pacjentów z przewlekłym zatrzymaniem moczu związanym z BPH, gdzie terapia farmakologiczna może pomóc w odzyskaniu funkcji mikcji i ograniczeniu konieczności cewnikowania. W wytycznych Europejskiego Towarzystwa Urologicznego EAU alfuzosyna jest zalecana jako jedna z terapii pierwszego rzutu w leczeniu umiarkowanych i ciężkich objawów LUTS związanych z BPH. Dzięki swojemu dobremu profilowi bezpieczeństwa oraz skuteczności Xatral jest jednym z najczęściej stosowanych leków alfa-adrenolitycznych w terapii BPH na całym świecie. Xatral działa poprzez selektywne blokowanie receptorów alfa-1 adrenergicznych, które są obecne w mięśniach gładkich prostaty, pęcherza moczowego i cewki moczowej. Receptory alfa-1 odgrywają kluczową rolę w regulacji napięcia mięśniowego w dolnych drogach moczowych, a ich nadmierna aktywacja prowadzi do skurczu tych struktur, zwiększając opór cewkowy i powodując trudności w oddawaniu moczu. W łagodnym przeroście gruczołu krokowego, BPH, dochodzi do stopniowego powiększania prostaty, co może powodować ucisk na cewkę moczową i prowadzić do objawów takich jak osłabienie strumienia moczu, częstomocz czy uczucie niepełnego opróżnienia pęcherza. Blokada receptorów alfa-1 przez alfuzosynę prowadzi do trzech głównych efektów farmakologicznych. Po pierwsze, rozluźnienie mięśni gładkich prostaty i szyi pęcherza zmniejsza opór przy odpływie moczu, co umożliwia swobodniejszy przepływ i łatwiejsze opróżnianie pęcherza. Po drugie, poprawa przepływu moczu redukuje niedrożność cewki moczowej spowodowaną powiększeniem prostaty, co zmniejsza ryzyko zalegania moczu i związanych z tym powikłań, takich jak zakażenia układu moczowego czy kamica pęcherza moczowego. Po trzecie, obniżenie ciśnienia w cewce moczowej pomaga zmniejszyć objawy podrażnieniowe, takie jak nagłe parcie na pęcherz czy częstomocz, w tym nykturia, która wpływa na jakość snu pacjentów. Alfuzosyna jest selektywnym blokerem receptorów alfa-1, co oznacza, że jej działanie koncentruje się głównie na układzie moczowym, w przeciwieństwie do nieselektywnych blokerów alfa-1, które wpływają również na naczynia krwionośne. Dzięki temu Xatral charakteryzuje się mniejszym ryzykiem działań niepożądanych ze strony układu sercowo-naczyniowego, takich jak hipotensja ortostatyczna czy zawroty głowy, co potwierdzają badania kliniczne opublikowane w European Urology. Selektywne działanie alfuzosyny sprawia, że lek ten jest preferowaną opcją terapeutyczną dla pacjentów z umiarkowanymi i ciężkimi objawami BPH, zwłaszcza tych, którzy mają jednoczesne problemy z układem sercowo-naczyniowym. W badaniach klinicznych wykazano, że leczenie alfuzosyną prowadzi do znaczącej poprawy jakości życia pacjentów, zmniejszając całkowity wynik IPSS, International Prostate Symptom Score, nawet o 30 do 40% po kilku tygodniach terapii. Efektywność Xatralu i jego profil bezpieczeństwa sprawiają, że jest on szeroko stosowany w urologii jako skuteczna terapia objawowa dla pacjentów z łagodnym przerostem gruczołu krokowego.
Korzyści ze stosowania Xatralu w leczeniu łagodnego przerostu gruczołu krokowego są szeroko udokumentowane w badaniach klinicznych i praktyce urologicznej. Jednym z największych atutów leku jest szybka ulga w objawach, ponieważ poprawa w oddawaniu moczu może być zauważalna już w ciągu kilku dni od rozpoczęcia terapii. Działanie alfuzosyny polega na relaksacji mięśni gładkich okolicy szyi pęcherza moczowego i prostaty, co skutkuje poprawą przepływu moczu oraz zmniejszeniem oporu w cewce moczowej. W badaniach opublikowanych w European Urology wykazano, że pacjenci przyjmujący alfuzosynę doświadczali istotnej redukcji objawów BPH, a ich wynik w skali IPSS, International Prostate Symptom Score, poprawiał się średnio o 30 do 40% w ciągu 2 do 4 tygodni leczenia. W przeciwieństwie do inhibitorów 5-alfa reduktazy, takich jak finasteryd czy dutasteryd, które wpływają na gospodarkę hormonalną i mogą powodować zaburzenia erekcji oraz obniżenie libido, Xatral nie wpływa znacząco na funkcję seksualną. Jest to istotna zaleta dla mężczyzn, którzy chcą skutecznie leczyć objawy przerostu prostaty, ale jednocześnie nie chcą ryzykować negatywnego wpływu na życie intymne. Według badań opublikowanych w International Journal of Impotence Research, alfuzosyna nie wykazuje istotnych różnic w częstości zaburzeń erekcji w porównaniu z placebo, co czyni ją preferowaną opcją terapeutyczną dla mężczyzn aktywnych seksualnie. Poprawa jakości życia pacjentów jest kolejną istotną korzyścią wynikającą ze stosowania Xatralu. Lek ten zmniejsza częstotliwość oddawania moczu w nocy, nykturia, co wpływa na lepszy sen i ogólne samopoczucie pacjentów. Wielu mężczyzn cierpiących na BPH budzi się kilkukrotnie w ciągu nocy, co prowadzi do przewlekłego zmęczenia i obniżenia koncentracji w ciągu dnia. Alfuzosyna, poprzez zmniejszenie napięcia mięśniowego w pęcherzu i cewce moczowej, pozwala pacjentom rzadziej budzić się w nocy i dłużej spać, co bezpośrednio wpływa na ich komfort życia. W porównaniu do innych blokerów receptorów alfa-1, takich jak terazosyna czy doksazosyna, Xatral ma mniejsze ryzyko wywoływania skutków ubocznych ze strony układu sercowo-naczyniowego. W badaniach klinicznych opublikowanych w Journal of Clinical Hypertension wykazano, że alfuzosyna rzadziej powoduje hipotensję ortostatyczną, nagłe spadki ciśnienia przy zmianie pozycji ciała, co sprawia, że jest bezpieczniejsza dla pacjentów z chorobami sercowo-naczyniowymi. Dzieje się tak, ponieważ Xatral działa bardziej selektywnie na receptory alfa-1 w gruczole krokowym i pęcherzu moczowym, a nie na naczynia krwionośne, co pozwala uniknąć niepożądanych działań związanych z obniżeniem ciśnienia krwi. Długoterminowe stosowanie Xatralu może również pomóc uniknąć lub opóźnić konieczność interwencji chirurgicznej, takiej jak przezcewkowa resekcja gruczołu krokowego, TURP. U wielu pacjentów stosowanie alfuzosyny pozwala na kontrolowanie objawów przez długie lata, bez potrzeby wykonywania inwazyjnych procedur chirurgicznych. Badania pokazują, że pacjenci przyjmujący alfa-blokery, w tym alfuzosynę, mają o 30 do 40% mniejsze ryzyko konieczności zabiegu TURP w ciągu 4 do 5 lat leczenia, co czyni Xatral skutecznym sposobem na długoterminowe zarządzanie objawami BPH. Xatral jest przeznaczony głównie dla mężczyzn powyżej 50.
Roku życia, którzy mają problemy z oddawaniem moczu związane z łagodnym przerostem prostaty. Może być stosowany zarówno u pacjentów z umiarkowanymi, jak i bardziej zaawansowanymi objawami, a także jako leczenie wspomagające u pacjentów, którzy nie chcą lub nie mogą poddać się operacji. Nie powinien być stosowany przez kobiety ani dzieci, ponieważ jego mechanizm działania jest specyficzny dla prostaty, układu moczowego mężczyzn. Jest również przeciwwskazany u mężczyzn z ciężką niewydolnością wątroby, ponieważ alfuzosyna jest metabolizowana w wątrobie i jej kumulacja w organizmie może prowadzić do działań niepożądanych. Pacjenci z bardzo niskim ciśnieniem krwi lub historią niedociśnienia ortostatycznego powinni zachować szczególną ostrożność, ponieważ Xatral może prowadzić do dalszego spadku ciśnienia, zwłaszcza w pierwszych dniach leczenia. Lek nie powinien być również stosowany u pacjentów przyjmujących silne inhibitory enzymu CYP3A4, np. ketokonazol, rytonawir, erytromycyna, ponieważ mogą one zwiększać poziom alfuzosyny we krwi, co prowadzi do nasilenia skutków ubocznych. Pierwsze efekty leczenia Xatralem mogą być odczuwalne już po kilku dniach lub tygodniach, w zależności od stopnia zaawansowania objawów. Maksymalna skuteczność osiągana jest zwykle po 2 do 4 tygodniach regularnego stosowania, a u pacjentów z bardziej zaawansowanym BPH może być konieczne kontynuowanie terapii przez wiele lat. BPH to schorzenie przewlekłe i postępujące, dlatego leczenie Xatralem jest zazwyczaj długoterminowe, aby zapewnić pacjentowi stałą ulgę w objawach i poprawę jakości życia. W zależności od reakcji pacjenta na leczenie, Xatral może być stosowany samodzielnie lub w połączeniu z innymi lekami, takimi jak inhibitory 5-alfa reduktazy, które dodatkowo zmniejszają objętość prostaty. Dzięki swojemu szybkiemu działaniu, dobremu profilowi bezpieczeństwa oraz skuteczności w łagodzeniu objawów Xatral jest jednym z najczęściej stosowanych leków w leczeniu łagodnego przerostu prostaty. Może pomóc pacjentom uniknąć niepotrzebnych operacji, poprawić komfort codziennego funkcjonowania i zapewnić lepszą jakość życia bez znacznego wpływu na funkcję seksualną czy układ sercowo-naczyniowy. Mimo że Xatral, alfuzosyna, jest skutecznym lekiem w leczeniu objawów łagodnego przerostu gruczołu krokowego, BPH, nie jest odpowiedni dla wszystkich pacjentów. Istnieją określone sytuacje, w których jego stosowanie może być niezalecane lub wręcz niebezpieczne ze względu na potencjalne ryzyko poważnych działań niepożądanych. Decyzję o rozpoczęciu terapii powinien zawsze podjąć lekarz na podstawie indywidualnej oceny stanu zdrowia pacjenta. Nie wolno stosować Xatralu u pacjentów z nadwrażliwością na alfuzosynę lub którykolwiek składnik preparatu, ponieważ może to prowadzić do reakcji alergicznych, takich jak wysypka, świąd, obrzęk naczynioruchowy, a w skrajnych przypadkach do wstrząsu anafilaktycznego. Pacjenci z ciężką niewydolnością wątroby również nie powinni przyjmować tego leku, ponieważ alfuzosyna jest metabolizowana w wątrobie, a jej eliminacja z organizmu w przypadku zaburzonej funkcji tego narządu może być upośledzona, prowadząc do kumulacji leku i zwiększonego ryzyka działań niepożądanych, takich jak nadmierne obniżenie ciśnienia krwi i zawroty głowy.
Szczególną ostrożność należy zachować u pacjentów przyjmujących silne inhibitory enzymu CYP3A4, takie jak ketokonazol, itrakonazol, erytromycyna czy rytonawir. Leki te mogą znacznie zwiększać stężenie alfuzosyny we krwi, co może prowadzić do nadmiernego rozszerzenia naczyń krwionośnych, niekontrolowanych spadków ciśnienia tętniczego i zwiększonego ryzyka omdleń. Pacjenci, u których wcześniej zdiagnozowano niedociśnienie ortostatyczne, również nie powinni stosować Xatralu, ponieważ lek może nasilać tendencję do gwałtownego spadku ciśnienia przy zmianie pozycji ciała, co może skutkować nagłymi zawrotami głowy, osłabieniem, a nawet upadkami i utratą przytomności. Kolejną grupą pacjentów, u których stosowanie Xatralu jest przeciwwskazane, są osoby z ciężką niewydolnością nerek, określaną jako klirens kreatyniny poniżej 30 ml/min, ponieważ niewielka część alfuzosyny jest wydalana przez nerki. U pacjentów z ich upośledzoną funkcją lek może gromadzić się w organizmie, co zwiększa ryzyko działań niepożądanych, zwłaszcza związanych z układem sercowo-naczyniowym. Xatral nie jest również zalecany dla kobiet i dzieci, ponieważ jego mechanizm działania koncentruje się wyłącznie na układzie moczowo-płciowym mężczyzn, a dokładniej na gruczole krokowym. Brak jest badań klinicznych dotyczących bezpieczeństwa i skuteczności alfuzosyny w tych grupach populacyjnych. Podsumowując, Xatral, alfuzosyna, to skuteczny lek stosowany w terapii objawowej BPH, który przynosi pacjentom szybką ulgę w trudnościach z oddawaniem moczu, nie wpływa negatywnie na funkcję erekcyjną i jest dobrze tolerowany przez większość pacjentów. Jednak przed rozpoczęciem leczenia należy przeprowadzić dokładną ocenę stanu zdrowia pacjenta, aby upewnić się, że terapia alfuzosyną jest dla niego bezpieczna. Wszelkie wątpliwości powinny być skonsultowane z lekarzem, który dobierze najodpowiedniejsze leczenie dostosowane do indywidualnych potrzeb pacjenta.